Hej, cześć, siemanko, z tej strony Traper, a tutaj odcinek z Hide and Seeka, jak co poniedziałek. Jestem jakby co na spawnie TT, no i daję wam kilka sekund. Są dzisiaj ze mną widzowie, możecie się tu przywitać, jak widzicie na czacie. No i odcineczek. Wczoraj był Sajmon, więc możecie tam wpaść, ja już wyłączam chód. Daję wam kilka sekund, byście się schowali. No i w tym filmie też oczywiście jest konkursik, znaczy możecie zdobyć 4 cyfry do Pace of Carda, czyli jak już obejrzeliście specjał Simona i Hide and Seeka, to macie już 12 cyfr. No więc jeszcze obejrzycie w czwartek film i będziecie mieli prawdopodobnie kodzik Pace of Card. Ja zaczynam szukać, możecie wyżebrać łapeczki w górę, znaczy to ja od was wyżebram. I subiki, bo lecimy teraz po 5K. No i lecimy. No i kolego. OPS. Dużo osób mi pisało, że nie widzę różnych rzeczy. Tak, macie rację, jestem ślepy. Ale wiecie, jak się nagrywa, mówi się, a jeszcze to było wtedy na streamie, to jeszcze czytałem czat. To nie można wszystkiego zobaczyć. Oczywiście jestem teraz na tym koncie, to konto macie do wygrania. Oj, for you. Po tym kałaszku twoim. Możecie napisać jeszcze mi w komentarzu, jaką chcecie pomysł na inne serie. No i tak, szukamy dalej. Albo pomysły też na Simona, no bo jak wczoraj ktoś oglądał, to miałem pomysły, ale powoli się już je kończą. Gdzie wy jesteście? Widziałem cię, kolego, z toporkiem. Oho! Oho! Cześć. Nie biegnij tyłem, bo wtedy wolniej biegasz. Kolego o niku Skrzypek. Na dachu. O nie, zostałem wyrolowany przez widzów. Zostałem podwójnie wyrolowany przez widzów. O ne. Tu ktoś będzie 100%, patrzcie. Cześć kolego z defaultowym skinem. Cześć. Oj, Kubek. Miałeś szansę wygrać z Simona, ale niestety cię rozłączyło. Widzę was. I no to miał być hide and seek, a nie berek. Kolegę też przyladżyło. Widzę cię, goście, na serwerach. Gonię cię.
Cześć. Ho, ho. Ty, kolego, uratowałeś tej dwójce życie. Sajmon mówi podskoczyć. Sajmon mówi stójcie, czekajcie, nie uciekajcie, nie zabiję was. Tamta dwójka nie podskoczyła. No uciekaj. Bo podskoczyłeś. No widzisz, easy, nie wolno oszukiwać.
Traper, powiem ci tyle, kup sobie okulary albo pójdź do optyka.
No ale wiesz, wy mi nie możecie mówić, bo... Co, bo tak to podpowiadacie mi i... Co? I... Zdradzacie innych kryjówki.
Jakiś ops chce, żebyś go pozdrowił.
Pozdrawiam. Kacperoza, zapraszam do obserwacji. No ale wpadło. HS.
Mnie też.
To też pozdrawiam.
Kamil Proto ma naprawdę, kurde, kamper. <clears throat>
Jak się sprawdza, no to...
O tak.
Bo zauważam, że osoby, które nie uciekają, tylko stoją w jednym miejscu, to dalej dochodzą niż osoby, które uciekają. No więc... To jest jakiś znak dla was.
Traper, nie, dobra.
Cześć. Pozdrowisz widzów?
Kamil Pro.
No wiem, domyśliłem się, jak tak kampi radny. No i Vertex, gratulacje, zwycięzca, no i zwycięstwa. No i zapraszam do TT jeszcze raz. Jestem w wentach, daję wam kilka znowu sekund. Znowu kilka sekund, by wyżebrać łapeczki. O Boże. Mam nadzieję, że wszyscy dołączyli. No i lecimy. Widziałem kogoś. Kolega. No ciebie też widziałem. Cześć. Cześć.
No już pierwszy... Dwóch. O, easy. Pierwszy byłeś czy drugi byłeś?
Drugi, ale to było takie chamskie, bo on mnie zdradził.
Znaczy nie, on właśnie cię uratował, bo co? Bo on leciał na longa.
Właśnie nie. Wiem, że leczę na longa, ale chodzi o to, że jakbyś nie szedł, to byś mnie pewnie nie zobaczył. Chyba że tam specjalnie szedłeś.
No, tak. No jakbym tam sprawdzał, a nie miałem zamiaru tam sprawdzać.
No właśnie tak myślałem, no i...
No ale nice try.
Będzie next?
Zobaczymy, jak z czasem pójdzie. Chyba kogoś ominąłem, ale nie jestem pewny. Bo tylko kątem oka zobaczyłem. No, dwie osoby na bananie.
Traper, może nagramy walkę o Heaven na czwartek.
Walka na Heaven. To też jest, ale mam teraz pomysł, bo robię duży projekt z paroma youtuberami, większymi youtuberami, razem ponad 20 tysięcy subów.
No. No to ze mną.
Razem.
Więc
Ze mną.
Nie, to jest Kesli, Grotunio i Patryczek.
powiem wam, że no Patryczek, Keslik, Rotunio, dużo jest. Lolek, który był na tym.
I Rekiu.
Rekiu też. Co Kreza jeszcze wciągamy w to. 20 tysięcy subów, więc będzie się działo. No ale to trzeba poczekać, bo Kez ma matury teraz. Znaczy jak ja to wstawiam w poniedziałek, to on prawdopodobnie już był. Jest prawdopodobnie po maturach.
Już jest właśnie chyba właśnie.
Nie, nie, nie. On pisze poniedziałek, wtorek. I chyba środa nawet.
Uważaj. Zaraz mnie złapie.
Może złapie, może nie.
<laughs> Jestem blisko.
Kolega Vertex do obserwacji.
Aksek nie goni cię.
Nie?
Nie ma podpowiadania. Gonię cię. Akso, jaką masz kosę?
Nie
Karambita czerwonego.
Bitena.
Bitena.
Are you sure? Na pewno.
O, traper, który masz poziom pasa?
No przecież ja na tym koncie bana mam na tym pierwszym.
Jak masz bana?
No na 2 tygodnie, bo Critical Force uważa, że cheatuje.
A to dobrze, bo
Na permanenta dostałeś?
Na 2 tygodnie.
Mhm.
No i minęło już
gdyby
To nieźle.
mi tydzień. Za tydzień mi minie.
nie ten ban, to by nie było konkursu.
Nie, i tak miałem plan zrobić sobie smurfa, ale ten, nie smurfa, tylko właśnie od Silvera do, od, kurde, od Unrankeda do Speca, ale zrobiłbym to w wakacje, więc macie to szybciej.
To nie jest zły renik.
No ale na mainie mam chyba 39 level.
Ja mam 45, nie? Ten tutaj.
Na tym mam 28 chyba. A tu gram same rankedy.
No bo to przez serię, nie?
I właśnie tak jest Simony i tak dalej.
No.
Oj, kolega, dobry pomysł miałeś, żeby wejść tu, gdzie już sprawdzałem HS. Gorzej z wykonaniem, ale
Trapcie, to co, nagrywamy walkę? To co, nagrywamy walkę o hełm?
nie wiem. Bo to się nie przyjmuje.
A skąd wiesz?
Bo przecież to już nagrywałem.
Nagrywałeś to ponad rok temu chyba. Raz.
2 miesiące.
Teraz masz więcej widzów. Więc wiesz.
No, teoretycznie tak. Dobra, coś się ogarnie.
200 IQ.
Co nie?
On był tam w rogu chyba, wiem gdzie Akse byłeś.
Właśnie mówić. <laughs>
Nie.
No to tak to nie wiem.
Traper zimno.
No ale jak mówię, jak kogoś gonię, no to nie ma podpowiadania Akse. Nie Akse, sorry. Easy.
No wiem, ale teraz nikogo nie goniłeś akurat.
Uuu, uciekam, uciekam.
Już teraz kogoś gonię. Nie wiem, po co podskakujecie.
No.
Jak podskakujecie, to więcej czasu tracicie. Znaczy, wiecie. Spowalniacie się.
Nie.
Tu nie ma bunny hopa.
<laughs>
A jakby był bunny hop w CS-ie. W CO-opsie. W CS-ie to jest.
To by było fajne.
To się nie ma.
Podejrzewam, że byłoby więcej cheaterów niż ogólnie, ale
Jest w CS-ie. Znaczy, jak ktoś umie. Ja na przykład się długo uczyłem i trochę mi wychodzi.
trochę.
Nie wychodzi ci, bo się nie da w dobrze.
Zawsze.
W CS-ie mówię.
A w sensie to...
<laughs>
Ja to nawet w standupie potrafię. Już nie, bo już usunęli.
Ja też potrafiłem standoff.
Akse Sajmon mówi podskocz.
Podskoczyli wszyscy XD. Ale moim mistrzem jest jak na razie, jak on ma? Skrzypek jest moim mistrzem. Kampi raz w jednym miejscu ze fighterem i oni tę grę wygrają.
No i dobrze, +1. Cześć. Oho, gonimy kogoś.
<laughs> Ojej.
Nie, to nie jest Axe. Axe ma bitena, no to nie.
Jesteś pewny?
Zaraz to sprawdzimy.
Wróć.
O nie. <laughs> Believe for you, tak.
No ja cię mam.
Bany hopem trapę.
O Boże, chciałem uderzyć kosą, a...
O nie, ale zdradził! Ale zdradził! Ale zdradził!
Zaraz będę. <laughs>
Ale chamskie to było, kto to był?
Wygrałeś. Folio to zdradził ich.
Ale dobrze!
I wygrał chyba Aksek.
Nie no, przecież jeszcze...
A nie, jeszcze Skrzypek i Aksek dostali. Aksek ugrasz, ja ci to mówię. Dasz radę.
No, skrzypek musi lecieć w stronę Aksa.
No, to chyba na odwrót.
Skrzypek w stronę Aksa musi, no.
Ale Aksek bije w stronę Skrzypka.
No to jak Aksa idzie w stronę skrzypka, to pójdzie w stronę moją, on powinien ode mnie odciekać. Ja bym... Jest. Nie, no nie ma. Bo on cały czas mi się teleportuje trochę do przodu. On jest przede mną. Brawo.
Wygrał Aksek. GG.
No i gratulacje. Ilu odcinków? Nie no, będę kończył. No i dzięki za nagrywki. Kto wygrał? Vertex i Axe, gratulacje. No i co by było na to by było na tyle. Jeszcze raz łapeczka w górę, subik z dzwoneczkiem. Zapraszam do poprzednich filmów. No i cześć, cześć.
Cześć.